Post powinien dawać wolność, ale czy pomijanie posiłków nie sprawia, że czujesz głód i stajesz się niewolnikiem swoich pragnień? Biblia jednak odwraca tę logikę w Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset szesnasty. Kiedy pościcie, nie przybierajcie ponurego wyrazu twarzy jak obłudnicy, którzy zaniedbują swój wygląd, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, odebrali już swoją nagrodę. Werset ten uczy nas, że post nie jest o cierpieniu czy chełpieniu się, ale o cichej więzi z Bogiem, odrywaniu się od spraw doczesnych i odnajdywaniu duchowej wolności w pokorze i zaufaniu. Zacznij swój dzień z paradoksem, który skłania do refleksji. Subskrybuj Święte Sprzeczności i zmieniaj swoje spojrzenie na życie, minuta po minucie.